Jest to też świetny deal. Yo, deal. Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na kanale i dzisiaj y, będzie haul lumpeksowy. Ponownie wracam do Was z haulem, bo zauważyłam, że bardzo lubicie te filmiki y, i było da bardzo dużo wyświetleń mojego ostatniego haulu. Co prawda ten dzisiejszy nie będzie wcale taki fajny i nie będzie aż tak dużo fajnych rzeczy, przynajmniej moim zdaniem, oczywiście nie jest to obiektywna opinia. Ale po prostu byłam chora, nie miałam też dużo czasu, żeby chodzić po tych lumpeksach, ale no zawsze jestem to coś tam sobie, nawet małego, troszkę takiego w ogóle bez szału, ale zawsze sobie lubię kupić. No i zaczynajmy. Pierwsza rzecz jest to jeansowa, znowu jeansowa spódnica. Ona jest w tą literę A, jest to dość krótka spódnica. Jest ona mi niestety troszkę za duża, ale bardzo fajna jakość i mam na nią super patent, aby ją tu rozciąć i zrobić e, po prostu wiązaną i przez to ją pomniejszyć. No mam nadzieję, że mi się to uda i że uda mi się to pokazać również w filmiku dla Was. A kolejna rzecz jest to płaszcz, który miałam w stylizacjach e, ostatnich, zimowych i chciałam Wam go pokazać, ponieważ jest to całkiem, całkiem fajna rzecz, dość oryginalna e, i specyficzna. No nie jest na pewno dla mnie na co dzień, ja raczej takich rzeczy super... Mm, raczej tego płaszcza jakoś super nie wynoszę, no ale do stylizacji jakiejś, czy aby ubrać na sukienkę, gdy wychodzimy na jakieś większe wyjścia, jest jak najbardziej fajny i on mnie kosztował całe trzy złote, dlatego też zdecydowałam się go kupić. A za tą cenę uważam, że warto mieć taki oryginalny płaszcz, na przykład na czarną sukienkę. Kolejną rzeczą, jaką ostatnio kupiłam, jest to zwykły kolejny crop top. Ja uważam, że takich topików nigdy nie za wiele, bo one na lato się nam przydadzą, no i zimą pod sweter też są całkiem fajne. Spodobał mi się bardzo ten kolor i materiał i też da, dałam za niego czwóreczkę. To jest świeżynka, dzisiejsze zakupy. Kolejne dwie rzeczy to są halki. Co prawda ja bym bardzo chciała je nosić jako sukienki. No zobaczymy, czy się odważę. Jest to teraz modne i pełno sklepów i sieciówek oferuje sukienki, które tak naprawdę wyglądają jak koszule nocne. <coughs> Przepraszam, jestem jeszcze trochę przeziębiona. No i właśnie kupiłam zwykłą, prostą czarną. Ona bardzo ładnie leży, bo ją przymierzyłam, bo bałam się, że po prostu w dupsku nie wejdę. Udało się, nie jest aż tak źle. No i no liczę, że będę ją nosić na biały t-shirt i albo do stylizacji ją wykorzystam. No ale bardzo bym chciała się odważyć i w takiej sukience gdzieś wyjść.
No a druga jest to taki, mm, to jest miedziany kolor, bo to nie jest czerwień, nie wiem jak to widać w kamerze. Jest to miedziany kolor, kolor i z tyłu ma takie fajne wiązania, więc również mi się to bardzo spodobało i za cenę trzech, za cenę trzech złotych mówię, kupię, może ubiorę i zobaczymy. Ale jeśli ubiorę, to na pewno e, Wam powiem w późniejszym filmiku, bądź no tak jak mówiłam, zrobię jakieś fajne stylizacje z tymi sukienkami, bo coś mi e, chodzi w ten deseń po głowie. Kolejna rzecz jest to rzecz e, tego typu, co zawsze mnie przyciągają w lumpeksie. E, Prawdopodobnie jej nie ubiorę lub będę ją nosić po domu, aby czuć się artystycznie, bo ja po prostu e, mam takie pomysły i jest to taka e, hipisowska koszula, tunika. No może ją ubiorę w wakacje do jakiegoś styla. E, nie wiem, może tak, ale no zawsze takie rzeczy mnie kuszą i nie przychodzę koło nich obojętnie, chociaż zupełnie nie noszę takich rzeczy normalnie, jakbym miała gdzieś wyjść i to wybrać, to no nie, ale e, że był to lumpeks i cena była, nie, troszkę większa niż trzy złote. No dobra, sześć złotych za nią dałam, no ale się skusiłam, bo to jest coś oryginalnego, a ja po prostu uwielbiam oryginalne <laughs> rzeczy. I ostatnią już rzeczą jest y, moja ever najfajniejsza rzecz, którą w ostatnim czasie kupiłam. E, Nie jest to rzecz e, używana. E, Została ona kupiona w lumpeksie za troszkę wyższą cenę, ale jest to taka piękna, różowa, pudrowa, przemiła bluza z Topshopu. I była to nowa bluza z metką i ja dałam za nią tylko trzydzieści złotych, więc <coughs> bardzo Was przepraszam za ten kaszel, ale dałam za nią tylko trzydzieści złotych i postanowiłam Wam ją pokazać, bo mimo że to nie jest rzecz używana, no i jednak nie jest to rzecz za tam dziesięć złotych, ale no trzydzieści złotych za taką fajną, nową bluzę z Topshopu uważam, że jest to też świetny deal. Wow, deal. E, Okej, moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym haulu. E, mam nadzieję, że Wam się podobało. E, chciałam to nagrać bardzo szybko, dlatego tak szybko mówię, ponieważ jestem jeszcze dość mocno przeziębiona, a męczę się, nie ukrywam, bardziej niż normalnie. I mam do Was takie pytanie, jakbyście mieli ochotę mi coś tam skomentować i odpowiedzieć, to jak najbardziej, bo chciałabym wiedzieć, czy e, lubicie takie szybkie filmiki, Typu właśnie ten haul z pokazaniem, co kupiłam, ile za to dałam i co o tym myślę, czy wolicie na przykład, abym e, robiła takie filmiki właśnie z szybkim pokazaniem, a później na przykład z jakimiś e, stylizacjami od razu, z tymi rzeczami, o których mówię, żeby było ich na przykład mniej, nie tak jak dzisiaj na przykład miałam chyba sześć rzeczy czy e, siedem, ale wybierałabym cztery rzeczy, które kupiłam w, na przykład w miesiącu w lumpeksie i bym robiła takie fajne zestawienie. Jeśli uważacie, że to jest coś fajnego, to po prostu dajcie mi znać, a ja na pewno to dla Was zrobię i dla siebie oczywiście, bo bardzo się cieszę, że mogę nagrywać. Więc życzę Wam zdrowia przede wszystkim, no i miłego dnia.